Wojsko bliżej ludzi.
Armia też idzie z postępem.
Targi służby i pracy w Limanowej.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak Lokalna organizacja turystyczna pod lupą radnych.
Szkoda, że te osoby, które dzisiaj słyszą, że pani nie jest za tym.
Takie słowa powtarzać, to spotkamy się w sądzie.
Wsparcie dla Limanowskiej Akcji Charytatywnej.
Bardzo nam zależy, żeby ludzie dobrego serca zauważyli nasze stowarzyszenie.
Monika Antosz-Grodzicka, witam w informacjach. W Limanowej zakończyły się wojskowe targi służby i pracy. Prezentowano sprzęt wojskowy, a w sobotę na rynku odbyła się przysięga żołnierzy dobrowolnej służby wojskowej.
Po raz pierwszy Ministerstwo Obrony Narodowej oraz Centralne Wojskowe Centrum Rekrutacji zorganizowały Wojskowe Targi Służby i Pracy. Wśród szesnastu miast na mapie kraju, które zorganizowały wydarzenia, była również Limanowa. Targom towarzyszyła wystawa sprzętu wojskowego. Można było również sprawdzić możliwości rozwoju zawodowego w siłach zbrojnych od dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej po służbę zawodową. Kulminacyjnym punktem dwudniowych targów była przysięga, która odbyła się w sobotę na rynku w Limanowej. Zapraszamy na relację z wydarzenia.
Centrum targowym stał się Limanowski Dom Kultury, wokół którego jest eksponowany sprzęt wojskowy. Chętnych do jego oglądania, ale też i testowania nie brakowało. Każdy mógł znaleźć tutaj coś dla siebie.
Wszystko idzie z postępem, także armia też idzie z postępem.
Spore zainteresowanie wśród zwiedzających wzbudził ten oto sześćdziesięciotonowy czołg Leopard dwa. Jak tłumaczą wojskowi, maszyna łączy w sobie siłę ognia, obrony, szybkości i zwrotności, dzięki czemu sprawdza się w różnorakich działaniach bojowych.
Czołg ma możliwość przeprawiania się po dnie, oczywiście po odpowiednim zabezpieczeniu, po dnie przeszkody wodnej. Oczywiście czołg wyposażony jest w nowoczesny system kierowania ogniem, umożliwiający funkcjonowanie, działanie w każdych warunkach pogodowych, zarówno w dzień, jak i w nocy.
Ale wojskowe targi pracy to nie tylko pokaz sprzętu wojskowego, to również promocja służby w jego szeregach.
Bardzo chciałabym być na Lawie w Dęblinie.
Dla Oliwii i innych młodych osób to również szansa i możliwość rozwoju zawodowego, bo praca w wojsku to nie tylko służba krajowi, ale też stabilizacja, pewna praca i wynagrodzenie.
Tak ma być.
Okej. Nie dość, że jeżeli jest się patriotą, to jest to takie wyniosłe dla nas i dumne, to no, jest to dobra opcja przyszłościowa, bardzo.
Dzisiaj tak naprawdę mamy armię zawodową, ale też mamy, pamiętajmy, że mamy mocno rozbudowane Wojska Obrony Terytorialnej, tak? Czyli ochotniczą formę służby wojskowej, gdzie żołnierz łączy pracę, naukę, studia ze służbą wojskową.
Jest to bardzo ważne, żebyśmy mieli dobre wojsko, silne, bo na co nasze wysiłki wszystkie, na co budowanie wszystkiego, żeby było, jeżeli mogłoby dojść do takiej sytuacji, że to wszystko ulegnie zniszczeniu, a nasze rodziny będą zagrożone.
Limanowa jest stolicą małopolskich targów, a jednym z szesnastu miast w kraju, w którym odbywają się zresztą po raz pierwszy targi służby i pracy.
Ten sprzęt dotknąć, można powiedzieć, to, to jest na pewno bardzo ważne i robi wrażenie dla nas osobiście, ale dla wszystkich zwiedzających.
Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej.
W sobotę na rynku w Limanowej sześćdziesięciu sześciu żołnierzy dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej z ósmej Bazy Lotnictwa Transportowego w Krakowie-Balicach złożyło uroczystą przysięgę.
Tak mi dopomóż Bóg. Tak Wypowiadając głośno słowa roty przysięgi wojskowej, świadczycie o waszym patriotyzmie oraz gotowości do najwyższych zobowiązań i poświęceń wobec ojczyzny i narodu.
W sercu czujemy dumę z tego, że możemy służyć naszej Ojczyźnie Rzeczypospolitej Polskiej i stajemy się jej pełnoprawnymi obrońcami. Dziękujemy także naszym rodzicom za wychowanie nas w poczuciu ducha patriotyzmu oraz za przekazanie nam wartości, które sprawiły, że stoimy tu dziś przed Wami.
Słowa roty ślubowania wypowiedział również Dawid Jędrzejowski z Sułkowic, któremu w tym wyjątkowym dniu towarzyszyła rodzina.
Nie mogę się już doczekać, aż zostanę żołnierzem zawodowym.
W wydarzeniu, które było jedynym takim w Małopolsce, udział wzięli parlamentarzyści, samorządowcy z powiatu limanowskiego, a także władze województwa małopolskiego.
Myślę, że wszyscy jesteśmy dumni. Dumni z tego, że Wojsko Polskie jest jeszcze silniejsze, że dzisiaj cała Małopolska patrzy na Limanową.
Tu żołnierze są pod takim dużym wrażeniem. Małe miasto, ale piękne i no w takich okolicznościach warto chyba taką przysięgę złożyć.
No, przysięga rzeczywiście wszystko sprzyjało, i pogoda, i, i pora, i publiczność, rodziny, które przyszły zobaczyć swoich synów i córki. Bardzo ważne, że ci młodzi ludzie decydują się stać się no, taką tarczą Rzeczypospolitej, a ja mówiłem na tym e, otwarciu, że daj Boże, żeby nie musieli stać się pięścią Rzeczypospolitej, bo gdyby doszło do potrzeby, to pewnie stanęliby bardzo dzielnie do, do walki.
Podczas wojskowych targów służby i pracy można było również zobaczyć pokazy sztuki walki oraz taktyki w wykonaniu klas mundurowych.
A na scenie Limanowskiego Domu Kultury wystąpiła Orkiestra Wojskowa z Krakowa. Można było wysłuchać wiele znanych standardów muzyki klasycznej, jak i rozrywkowej. Wbrew powszechnie panującej opinii wydarzenie to nie sparaliżowało miasta. Tylko w sobotę kierujący mogli odczuć trudności związane z uroczystością przysięgi na limanowskim rynku. Ruch przez centrum miasta został przywrócony już o godzinie trzynastej. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.
Blisko dwie godziny trwała dyskusja na temat działalności i funkcjonowania lokalnej organizacji turystycznej powiatu limanowskiego. Wtorkową sesję Rady Powiatu Limanowskiego zdominował właśnie ten temat.
Siła tkwi w zespole.
Radni powiatu jeszcze w ubiegłym roku domagali się szczegółów dotyczących funkcjonowania lokalnej organizacji turystycznej. Część radnych miała wątpliwości co do statutowej działalności stowarzyszenia.
Oczywiście my tutaj możemy patrzeć nad jakby taką szeroką rozumianą promocją powiatu, bo tak to też można postrzegać, ale przy tej dyskusji już tutaj wyszło, co zrobić, jak się ukierunkować, być może zmienić właśnie tok działania.
Wśród rajców pojawiły się również głosy, że organizacja jest tubą propagandową wicestarosty Agaty Zięby.
Nic z tego, że wydamy dwieście tysięcy albumów, naklejek i tak dalej.
Z kolei Jan Puchała chciał poznać zakres prowadzonych prac przez organizację, jak i szczegóły dotyczące środków, które organizacja przeznacza na promocję.
Mam prawo wiedzieć i nie pytam o coś, czego bym nie był pewien.
To są zadania często o charakterze innowacyjnym.
Po prezentacji głos zabrali radni, którzy nie kryli zadowolenia z przedstawionych działań.
Nie mam żadnych pytań. Ja wierzę nie tylko w uczciwość, ale i też w wysokiej klasy rzetelność wszystkich pracowników lotu i przedstawicieli. Wiem, że to, co robią, robią bardzo profesjonalnie.
Zaangażowano zadania o wartości, wykonano osiemset tysięcy złotych, a pozyskano środki na milion, przeszło dwieście tysięcy złotych, no to jednak jest to kwota, która tu została na tym terenie dla tych ludzi, dla naszej społeczności.
Pojawiły się jednak głosy krytyczne. Radna Ewa Filipiak tłumaczyła, że niektóre z realizowanych działań wykraczają poza statutową działalność stowarzyszenia.
To ludzie muszą tutaj przyjechać, muszą tutaj zostawić pieniądze i tak tworzą się elementy turystyczne.
Z taką opinią nie zgodziła się Agata Zięba. W jednej osobie wicestarosta powiatu, a także prezes lokalnej organizacji turystycznej miała odmienne zdanie na ten temat.
Dlaczego tak pani
Można powiedzieć, nie lubi kół gospodyń, nie lubi pani osób z niepełnosprawnością, nie lubi pani środowiska, bo pani twierdzi, że tylko to ma być turystyka. Statut dopuszcza i dopóki ja jestem prezesem, zadbam o każdą organizację w powiecie limanowskim w każdym wieku i w każdym czasie. Szkoda, że te osoby, które dzisiaj słyszą, że pani nie jest za tym, żeby odwiedzić osobę niepełnosprawną, jak mamy możliwość pozyskać środków.
Proszę nie siać tutaj pomówienia, że jestem przeciwna kołom gospodyń, bo z nimi współpracuję od wielu lat, że jestem przeciwna osobom niepełnosprawnym. Takich rzeczy nie powiedziałam. Jeżeli pani będzie takie słowa powtarzać, to spotkamy się w sądzie.
Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.
Limanowska Akcja Charytatywna zwraca się z prośbą o przekazanie półtora procent podatku dla tej organizacji. Z Teresą Zabramny, prezesem stowarzyszenia, rozmawiał Józef Budacz.
Bardzo nam zależy, żeby ludzie dobrego serca zauważyli nasze stowarzyszenie i naszym podopiecznym dawali każdą złotówkę, bo to jest jednak bardzo, bardzo ważne. A ze względu na to, że teraz naprawdę wszystko podrożało, oglądam te faktury, jakie dają nam podopieczni, to naprawdę trzeba pomóc, bo no nie ma, oni nie mają możliwości nawet kupić cokolwiek dzieciom ponad te lekarstwa lub rehabilitację, którą muszą mieć. To też kosztuje bardzo drogo. To jest. Także ja ciągle powtarzam teraz bardzo, ale <laughs> bardzo bym prosiła, żeby, żeby wszyscy jakoś tak jak zawsze, po prostu, żeby nam da-, dawali na nasze konto pieniążki. A naprawdę mało jest problemów z tym przekazywaniem, bo wystarczy tylko napisać nasz K R S cztery zera dwieście dwanaście czterysta i puścić każdą złotówkę, jaką mogą nam przekazać.
Proszę powiedzieć, jak w ubiegłym roku no, ta inicjatywa cieszyła się, jeżeli chodzi o L A H?
W tej chwili akurat nie patrzyłam teraz nawet, jak mieliśmy to nagrywać, jest, było mało pieniędzy, to znaczy mało, stosunkowo mało, bo poprzednie lata naprawdę imponujące kwoty mieliśmy. I także każdy się cieszył. No a w tym roku, w ubiegłym roku jednak troszeczkę niższe były wpływy i to mnie zmartwiło, dlatego, dlatego teraz szukam każdej okazji, żeby po prostu jakoś nagłośnić, bo u nas y, naprawdę jest bardzo uczciwa praca i, i polecam, można w każdej chwili przyjść, porozmawiać, popytać. A jeżeli chodzi o podopiecznych, to nasza strona lach kropka limanowa kropka p l, na naszej stronie są wszyscy podopieczni, którzy u nas są, zdjęcia, opisy choroby, opisy, co, co w ogóle, z-, czego oczekują nawet można wywnioskować i, i sądzę, że to też by pomogło każdemu.
Ile osób pod skrzydłami Limanowskiej Akcji Charytatywnej funkcjonuje?
W tej chwili nam, mamy sześćdziesięciu pięciu podopiecznych. Są to i dzieci, i dorosłe osoby.
A ponadto pracuje jeszcze siedem osób, które społecznie po prostu spotykamy się i obradujemy, jak pomagać, jakie znaleźć rozwiązania, żeby lżej było trochę tym ludziom.
Tych osób, instytucji, które oczekują tego procenta, teraz półtorej procenta jest dość sporo. Limanowska Akcja Charytatywna nie działa od dziś, więc chyba dużo łatwiej jest przekonać mieszkańców z naszego regionu do tego, aby no, wsparli tą Państwa inicjatywę, no bo tak jak Pani wspomniała, tutaj wszyscy pracują społecznie.
Tak, no i tak mam, wierzę, że tak będzie. No po prostu nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej, bo jednak trzeba swoich też wspomagać. Ja już tak chytrze mówię, ale taka jestem, <laughs> że chciałabym wszystko dla nas. No. I, i wierzę, że tak, tak będzie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Mieszkańców naszego regionu poruszyła historia orła, który prawdopodobnie wskutek powietrznego pojedynku znalazł się na środku ruchliwej drogi przebiegającej przez centrum Limanowej. Jego adwersarz odleciał, natomiast on został potrącony przez samochód. Całe zdarzenie miało miejsce we wtorek czternastego marca. Ranny orzeł przedni, bo tak nazywa się ten gatunek, trafił do lecznicy weterynaryjnej pana Jarosława Stożka. Tutaj otrzymał fachową pomoc i opiekę.
Telefon brzmiał, czy udzielimy pomocy, no więc poprosiliśmy, żeby yy, oczywiście, żeby tego ptaka przywieźć do nas. No i po chwili ptak był w lecznicy.
Proszę powiedzieć, jak zareagowaliście na to, że tutaj ptak trafił?
No na pewno był duży szok, bo nie spodziewaliśmy się orła tutaj w klinice.
Ta pierwsza pomoc, jaka mu została udzielona?
Z początku obejrzeliśmy po prostu, jak wyglądają te, te rany. No i w zasadzie postanowiliśmy, że zostanie odesłany do dalszej, do dalszych badań. Z tym, że no najważniejsze było, żeby on po prostu został przetransportowany w jak najlepszych, w jak najlepszej kondycji, więc, więc został po prostu zaopatrzony, zostały zabezpieczone skrzydła.
Bezpośrednio po opatrzeniu orła do akcji przystąpili pracownicy Nadleśnictwa Limanowa, którzy przewieźli rannego ptaka do ośrodka rehabilitacji dzikich zwierząt w Mikołowie. Wydarzenie z udziałem orłów przednich, do którego doszło w Limanowej, jest bardzo szczególne, wręcz zadziwiające. To bardzo rzadki przypadek złapania przez człowieka rannego orła przedniego. A cały reportaż będzie dostępny na naszej stronie internetowej. To była wycieczka, która jeszcze na dobre się nie rozpoczęła, a już jego uczestnikom dostarczyła wrażeń. W sobotę kilka minut przed godziną ósmą strażacy otrzymali zgłoszenie o płonącym układzie hamulcowym w autobusie, który poruszał się krajową dwudziestką ósemką. Autobusem podróżowało ponad trzydzieści osób. Podróżni jechali autobusem ze Śląska, aby zwiedzić Beskid Wyspowy. Kierowca, widząc co się dzieje, zdecydował zjechać na stację benzynową w Podłopieniu. Tam szybko przystąpił do gaszenia rozgrzanego układu hamulcowego, a przybyli na miejsce postoju strażacy dopełnili formalności i zabezpieczyli miejsce zdarzenia.
W piątek w wieku osiemdziesięciu czterech lat zmarł w Krakowie po ciężkiej chorobie Ryszard Niemiec, prezes Małopolskiego Związku Piłki Nożnej.
Spotkali się, poodznaczali się wzajemnie, wypili parę wódek i się rozjechali. Taki przekaz jeszcze do niedawna obowiązywał w przestrzeni publicznej.
Ryszard Niemiec wielokrotnie gościł w naszym regionie. Uczestniczył on w galach piłkarskich, a także wydarzeniach, które organizował Limanowski Podokręg Piłki Nożnej, jak również kluby z naszego regionu.
Na Limanowszczyźnie tak właśnie jest, że im mniejszy zakątek tego cudownego, tej cudownej krainy, tym ambicje, aspiracje i, i skuteczność w działaniu działaczy piłkarskich jest większa.
Ryszard Niemiec to również ikona dziennikarstwa. W przeszłości był redaktorem naczelnym Dziennika Polskiego, Gazety Krakowskiej i Tempa. Tak w pełnej krasie prezentuje się wieża widokowa na Górze Skiełek. Film otrzymaliśmy od pana Andrzeja Bukańskiego z Łukowicy.
Platformy widokowej na Skiełku rozpoczynają się właśnie piękne y, krajobrazy w kierunku Tatr, Beskidu Sądeckiego czy nawet Pogórza Rożno, Rożnowskiego. Także ja byłem już na wielu wieżach widokowych, ale z tej na górze Skiełek widoki są najpiękniejsze.
Na budowę wieży widokowej na Górze Skiełek nad Łukowicą władze gminy pozyskały środki z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych w ramach tarczy dla gmin górskich na infrastrukturę turystyczną. Kosztowała ona półtora miliona złotych.
Kalendarzowa będzie za dwa dni, natomiast na nadejście tej prawdziwej pewnie jeszcze będziemy musieli poczekać. Pan Rafał Węgrzyn zwiastunów wiosny szukał na beskidzkich szlakach. W wyższych partiach gór leży jeszcze sporo śniegu, ale niżej pojawiają się już kwiaty. W tym tygodniu na poszukiwanie zwiastunów wiosny wyruszą przedszkolaki, a wraz z nimi również my. A może ktoś z Państwa znalazł już oznaki wiosny, dlatego zachęcamy do dzielenia się zdjęciami. Tym optymistycznym akcentem żegnam się z Państwem. Do zobaczenia za tydzień.